Cześć, w dzisiejszym filmie chciałam Wam opowiedzieć o podstawowych zasadach treningu. Jeżeli nie wiecie, w jaki sposób zacząć ćwiczyć bądź jaką aktywność wybrać, żeby za szybko się nie zniechęcić, zapraszam Was do obejrzenia tego filmu, w którym opowiem Wam o tym. Postanowiłam wyjść na spacer i akurat nagrywam ten film jakieś 3 metry od chodnika, więc ludzie zaglądają, co ja robię i pewnie myślą sobie, Boże, jakaś nienormalna, gada do siebie. No ale nieważne, trzeba pokonać stresik i takie, wiecie, dziwnie się czuję troszeczkę, ale nieważne. Dobra, więc tak, po pierwsze, wybór odpowiedniej aktywności. To jest najważniejszy punkt, ponieważ, oj, przepraszam, lustrzanka mi tu spada, ponieważ ćwiczenia będą satysfakcjonować Cię tylko i wyłącznie wtedy, kiedy ustalisz plan treningowy i ustalisz konkretny cel i będziesz sumiennie do niego dążyć. Jeśli zależy Ci na zrzuceniu zbędnych kilogramów, wybierz ćwiczenia aerobowe bądź cardio. Jeżeli chcesz ćwiczyć na wytrzymałość i poprawić swoje samopoczucie, czy właśnie nabrać jeszcze większych mięśni, to wyjdź. Musiałam zmienić miejscówkę, ponieważ specjalnie tam sobie usiadła ekipka z browarami, więc stwierdziłam, że nie będę tam nagrywać filmu i się przeniosłam tutaj. Więc powracając do tematu, właściwie głównie jednego, jeżeli zależy Ci na zdobyciu wytrzymałości, lepszej kondycji, to pójdź właśnie na siłownię. Tam kadra trenerska z pewnością dobierze Ci odpowiedni trening, pomoże w przygotowaniu, poznasz ludzi, którzy również będą dla Ciebie motywacją z siłowni, bo na pewno można poznać cudownych ludzi na siłowni, przynajmniej na tej mojej poznałam, gdzie chodzę. I ludzie też tworzą atmosferę i nie wyobrażam sobie chodzić jakąkolwiek inną siłownię. Kolejnym punktem jest rozgrzewka. Rozgrzewka to każdy trening powinien rozpocząć się od rozgrzewki, tak? To rozgrzewka, dzięki rozgrzewce właściwej należy rozgrzać ciało do odpowiedniej temperatury, tak po prostu troszeczkę, żeby już organizm przygotowywał się do wysiłku. Rozgrzewka powinna trwać od 10 do 15 minut, powinna lekko podnieść właśnie temperaturę ciała. I tutaj jest szerokie pole manewru, czy to będzie szybki marsz, czy skok, czy bieg w miejscu, skakanka, nie wiem, szybki marsz na bieżni, to już wasz wybór, to co będziecie robić, to wy ocenicie. Kolejnym punktem jest stopniowy trening. Pamiętajcie, że nie wszystko od razu. Musicie stopniowo i z głową po prostu planować te treningi.
Tak aby nie planować ich na, nie wiem, biorąc pod uwagę waszych znajomych, którzy już chodzą na siłownię dłuższy okres czasu, tylko po prostu pod swój organizm dopasować, tak, żeby zaczynać od lżejszych rzeczy, ale być systematycznym. Pamiętajcie, że ciało też musi odpocząć, więc treningi co drugi dzień są jak najbardziej okej. Po prostu ważne, żeby się nie katować na tej siłowni, tylko żeby dążyć do tego, żeby z każdym treningiem być coraz mocniejszym i na przykład robić coraz więcej powtórzeń, bądź sięgać po coraz cięższe ciężary, ale nie od razu, tak? Więc to trzeba zapamiętać. Pamiętajcie też, że z każdym treningiem jesteście silniejsi, macie więcej siły i energii, więc dopiero wtedy możecie sobie właśnie dodawać różne ciężary. Kolejnym punktem, kolejnym punktem jest przemyślany trening, czyli podstawowa zasada, nie katujemy się. Organizm musi się zregenerować, musi odpocząć, więc tak jak już wcześniej wspominałam, treningi co drugi dzień są jak najbardziej w porządku. Ważne, żeby być systematycznym, bo wtedy efekty będą najszybciej i skoncentrować się na ćwiczeniach, tak, żeby lepiej wykonywać ćwiczenia, znaczy mniej ćwiczeń, ale poprawnie, niż byle jak, tylko żeby jak najdłużej, jak najwięcej, bo to też nie ma najmniejszego sensu. No i kolejnym, ostatnim punktem jest zakończenie treningu. Zakończenie treningu to wiadomo, kończy się też na przykład, jak zawsze kończę swój trening stretchingiem, czyli rozciągam swoje ciało 10-15 minut, wyciszam się, po prostu wyciszcie się albo weźcie sobie długi prysznic, pójdźcie na basen, ćwiczcie jogę, zależy co kto lubi, ważne, żeby się wyciszyć po tym treningu i spokojnie wrócić z pełnym uśmiechem na twarzy do domu i być jak najbardziej szczęśliwym. Tak, zrobiłem, zrobiłam to. <laughs> Ja to mam zapisane punkty, przepraszam, że tak zaglądam, ale nie chcę po prostu czegoś pominąć. No i to właściwie tyle z moich punktów, tylko pamiętaj również, że po każdym takim treningu twoje zadowolenie powinno sięgać zenitu i powinnaś czuć się, czy powinieneś czuć się szczęśliwa, szczęśliwy, że już zakończony trening w pełni satysfakcjonujący. No i główna zasada, jeśli chodzi o planowanie treningów, najlepiej, jeżeli idziecie na siłownię i chcecie na przykład już zacząć ćwiczyć na jakichś ciężarach, ale chcecie na przykład schudnąć, to najlepiej podpytać trenerów, którzy są na tej siłowni, bądź poczytać dużo informacji możecie znaleźć na internecie. Ja postaram się też rozpisać na blogu taki plan treningowy. Robiłam już trening z Olą z siłowni obwodowy, więc Wam też pokażę, jeżeli byście byli zainteresowani takim treningiem.
Najlepiej sobie właśnie rozpisywać, planować, nie wiem, jakie ciężary, liczbę powtórzeń, bo wtedy przynajmniej wiecie, co ćwiczyć, a nie, że idziecie na siłownię i zastanawiacie się, czy to jest ten trening, czy ma w ogóle sens wykonywać go, żeby nie przeforsować też mięśni. Dobra, to jest tyle. Jeżeli macie jakieś pytania, śmiało zapraszam do kontaktu. Z mojej strony wszystko. Zmarzłam na kość, więc to już mój będzie koniec spaceru dzisiejszego. Idę do auta i wracam do domku. Trzymajcie się, miłego wieczoru Wam życzę. Pa, pa, pa.